Ej, bez kitu, dostałem prawdziwy miecz świetlny. I zaraz wam go pokażę, ale najpierw pytanie. Graliście już w Jedi Survivor? Jeżeli nie, no to rozważcie to koniecznie, bo to zaskakująco dobry miks Souls-like'a, action adventure i otwartego świata z fabułą i klimatem przywodzącymi na myśl klasyczne części Gwiezdnych Wojen. I mówię to ja, mimo że pierwsza część nie przypadła mi akurat do gustu, a z Gwiezdnymi Wojnami generalnie ostatnio mi nie po drodze. Nawet ja jednak ucieszyłem się, gdy Electronic Arts zupełnie niespodziewanie podesłało mi kolekcjonerską edycję Jedi Survivor. Co jest w tym wielkim pudle? No właśnie, miecz świetlny. Wyglądający jak prawdziwy, metalowy, ciężki i pełen detali. Serio, wygląda naprawdę niesamowicie, a gdyby ktoś chciał, to można do niego nawet podłączyć świecące ostrze. Do kupienia oddzielnie, żeby nie było zbyt pięknie. Tak, miecz świetlny Cala Kestisa to na pewno największa gratka tego wydania, ale jest w nim też parę innych rzeczy. Po pierwsze, certyfikat autentyczności, zgodnie z którym mój miecz to siedemset siedemdziesiąty dziewiąty zaledwie tysiąc pięćset pięćdziesiąt jeden istniejących. Wow. Kolejna rzecz to taki oto stylowy steelbook, no i rzecz jasna sama gra w wydaniu deluxe. I jak wam się podoba? Chcielibyście taki miecz?